Pracowniku, ile ważysz? A ile masz wzrostu? Takie pytania mogą już niebawem zadawać pracodawcy, bo Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej planuje wprowadzić zmiany w zakresie przepisów BHP. Chodzi tutaj przede wszystkim o uregulowanie maksymalnej temperatury zarówno w pomieszczeniach pracy, jak i przy pracy wykonywanej na otwartej przestrzeni. Pomysł brzmi całkiem rozsądnie, prawda? Do czasu, bo istotne są szczegóły. W dużym uproszczeniu mówiąc, maksymalna temperatura w określonych warunkach ma być zależna od tempa metabolizmu pracownika. W przypadku, gdy temperatura w pomieszczeniach pracy przekroczy dla danej klasy tempa metabolizmu konkretną wartość, pracodawca musi odpowiednio zadziałać, na przykład zapewnić dodatkowe przerwy w pracy albo odpoczynek w klimatyzowanym pomieszczeniu. Problem jednak w tym, że aby ustalić tempo metabolizmu, trzeba mieć konkretne dane dotyczące pracownika. Głównie chodzi o jego wiek, wagę i wzrost. Pomijając już, że wskazywanie takich danych przez pracowników może u niektórych powodować pewien dyskomfort, to spójrzmy też na drugą stronę medalu. Tego rodzaju kryterium będzie wiązało się z kolejną papierologią dla pracodawców i zapewne nie będzie to tania impreza. Żeby obliczyć tempo metabolizmu, trzeba wykupić dostęp do odpowiedniej polskiej normy, a potem jeszcze skorzystać z wiedzy kogoś, kto wie, w jaki sposób tą normę wykorzystywać w praktyce. Do tego mogą dojść dodatkowe koszty organizacyjne, np. związane z dodatkowymi badaniami medycyny pracy. Podsumowując, idea słuszna, ale jak zwykle z realizacją już gorzej. A po więcej newsów związanych z prawem zaobserwuj mój profil. Pracowniku, ile ważysz? A ile masz wzrostu? Takie pytania mogą już niebawem zadawać pracodawcy, bo Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej planuje wprowadzić zmiany w zakresie przepisów BHP. Chodzi tutaj przede wszystkim o uregulowanie maksymalnej temperatury zarówno w pomieszczeniach pracy, jak i przy pracy wykonywanej na otwartej przestrzeni. Pomysł brzmi całkiem rozsądnie, prawda? Do czasu, bo istotne są szczegóły. W dużym uproszczeniu mówiąc, maksymalna temperatura w określonych warunkach ma być zależna od tempa metabolizmu pracownika. W przypadku, gdy temperatura w pomieszczeniach pracy przekroczy dla danej klasy tempa metabolizmu konkretną wartość, pracodawca musi odpowiednio zadziałać, np. zapewnić dodatkowe przerwy w pracy albo odpoczynek w klimatyzowanym pomieszczeniu. Problem jednak w tym, że aby ustalić tempo metabolizmu, trzeba mieć konkretne dane dotyczące pracownika. Głównie chodzi o jego wiek, wagę i wzrost. Pomijając już, że wskazywanie takich danych przez pracowników może u niektórych powodować pewien dyskomfort, to spójrzmy też na drugą stronę medalu. Tego rodzaju kryterium będzie wiązało się z kolejną papierologią dla pracodawców i zapewne nie będzie to tania impreza. Żeby obliczyć tempo metabolizmu, trzeba wykupić dostęp do odpowiedniej polskiej normy, a potem jeszcze skorzystać z wiedzy kogoś, kto wie, w jaki sposób tą normę wykorzystywać w praktyce. Do tego mogą dojść dodatkowe koszty organizacyjne, np. związane z dodatkowymi badaniami medycyny pracy. Podsumowując, idea słuszna, ale jak zwykle z realizacją już gorzej. A po więcej newsów związanych z prawem zaobserwuj mój profil.